Witam Państwa serdecznie z plantacji truskawki odmiany Malwina, nazywanej potocznie królową późnego sezonu, najpóźniejszej, moim zdaniem jednej z najsmaczniejszej. Kochani, jeszcze kilka dni temu łubianka dwukilogramowa takich owoców na giełdzie kosztowała 45 zł. Ta cena wzbudzała emocje. Wzbudzała emocje wśród sprzedających, kupujących i wśród plantatorów przede wszystkim. Emocje to najgorszy doradca, jeżeli chodzi o wybór technologii i dobór odmian. A zatem zapraszam Państwa serdecznie 28 lipca na finał projektu Berry Tech, gdzie osobiście będę chciał opowiedzieć o technologii uprawy późnych odmian. Zacznę od tego, czy w tym roku jest sens wchodzić w późne odmiany. A jeżeli zdecydujecie, że tak, opowiem o doborze odmian. Czy stawiamy na Malwinę, czy stawiamy na nieco wcześniejszego Magnusa Faitha, który zrobił niesamowitą furorę w tym roku, czy może na nowości Candenza. Jeżeli mówimy o takiej technologii, sukces w uprawie truskawki późnej wymaga pewnej wiedzy. Popatrzcie, jaki tu jest gąszcz, popatrzcie, jaki tu jest gąszcz liści. Ją trzeba odpowiednio nawozić, ją trzeba odpowiednio chronić. Opowiem o tym nawożeniu, opowiem o problemach w ochronie, począwszy od szarej pleśni, poprzez antraknozę, do wciornastka, który w tym roku naprawdę ogromne problemy stwarza. A zatem, jeżeli chcecie Państwo posłuchać tego wykładu, zapraszam na naszą stronę doradcajagodowy.pl, gdzie w zakładce Berry Tech 2024 jest już możliwość rejestrowania się na to wydarzenie i to jest podstawa do uczestnictwa. A później zapraszam 28 lipca do Dworku Marzenie w Przyborowicach, gdzie będzie sesja wykładowa i później po obiedzie na warsztaty w stacji badawczo-rozwojowej firmy Boryna. Wszystko o technologii odmian późnych. Serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia.